Mela? Hej, gdzie masz oczy? O! Leksiu? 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 Hej! No, zaczekaj. Pokaż, jak ładnie Luna. Hej! Hej! Ej, zostawcie plecak! Wy gryzonie. Wy gryzonie. No co mi chciałeś powiedzieć? Co mi chciałeś powiedzieć? Auć. Ojej, kto tutaj chce wejść? Kto tu chce wejść? Loluś? To ty? Będziesz ze mną nagrywał? Tak? Będziesz ze mną nagrywał? Ojej, kto tak na baczność usiadł? To jest Lady. Lejdulka to jest taka śliczna. Tak, tak. A Laila gdzie jest? Gdzie jest Laila? No, w pokoju śpi tamtym, tak? Tak wyglądają nasze pieseczki. Zapraszam serdecznie na Facebooka Melovelove. Oczywiście pieski są na O L X-ie wystawione. Na TikToku też pod nazwą Melovelove. Tak się nazywa hodowla. Jakie mam zęby proste. <laughs> Lex? Ej, zostawcie plecak. Hej, zostaw plecak, łobuzie. Nie ma. Nie ma plecaka. Lunka? Ty, dziobówku, ty.
No to zrób pa. Idziesz spać? To idź. Idź spać. To ja zapraszam jeszcze raz na Melovelove Facebook, na stronę. Tam są wrzucane zdjęcia pieseczków oraz tutaj na YouTube'a. No i znajdziecie mnie na Olelixie. Nie Mela? Idziemy się wykąpać, co? Idziemy się wykąpać, bo cała się lepisz od tych psiurów. Pokaż, jakie masz ładne oczy. Pokaż, jakie masz ładne oczy. Taka ładna jestem, nie? Takie jestem, ładnie psisko. Ładnie psisko. Daj łapkę, daj łapkę, tak. Dobry piesek. No daj drugą. Dasz drugą? No tak. Grzeczna dziewczynka. Poproś ładnie, poproś. Poprosisz? Pokaż, jak prosisz. Nie chce ci się. Mi też by się nie chciało. Pa, zrób, zrób, papa, zrób.